Ona mi takie coś robi. No i trzeba to wyminąć dobrze, bo to strasznie dużo żre życia. Tłumaczyć mamie, co to 6-9. Pokazać zgniłą Malenię, pokazać te stopy jak z tego, jak ze zbroi. Ale ogólnie ci ludzie, którzy robią te Dark Soulsy albo ten twórca, to oni mega stópkarze są. Tutaj wszędzie jakieś laski są na boso, nie? Na przykład Hideo Kojima, który zrobił Metal Gear Solid i inne, to bardzo cycki lubi. To dużo jest właśnie lasek z cyckami na wierzchu. Ale tutaj to same giry gołe, Sand Soles, to jest Elden Ring i te i tak dalej. I Soulsy to są laski z gołymi stopami. A tutaj niby jest Malenia, ale nie można jej zrobić tych takich nóg, wiesz, ze zbroi takiej jakby, no że to wygląda jak but. Nie, no musiały być pojedyncze paluszki, zrobili specjalnie. Wiadomo, o co chodzi. Oj. Oj. No i pograne.
I am Malenia, Blade of
Dobra, jeszcze raz, bo nawet próba nie była. Tej modelce, co skanował ją do Quiet, do Metal Gear Solid, to podeszwy miała skanowane do modelu. No to ja wiem. Ja widziałem z tym mema. To było mega zabawne. Ale się nie dziwię, no kurde. Ja ogólnie mogę ściągnąć teraz Metal Gear Solid, bo ja mam ją w bazie. Ona jest praktycznie z gołą dupą tam biega, nie? W tej grze. Jest tam porozrywane, ma jakieś leginsy czy coś tam. I on opowiedział, że to specjalnie, bo ona jest specjalnym jakimś tam obcym, niekoniecznie z człowiekiem. Ja nie wiem, jak jest lore do końca w tej grze, ale że ona oddycha przez skórę, dlatego prawie goła jest, nie? Ta stary, ja wiem, o co chodzi. No, ale beka. No była podobno kontrowersja z nią, jak wyszła z gry. Z tej gry do niej. Dobra. Ale na tym, w Metal Gear Solid 5 ona normalnie w bazie se leży, tak na brzuchu czyta książkę, jak tam do jej celi przyjdziesz i normalnie na boso sobie siedzi i tak stopami se majda. I to widziałem z tego mema, że Kojima takie zbliżenia na jego twarz, jakieś tam DNA leci, jakieś takie przybliżenia i inne takie rzeczy, jak wspomnienia z Metal Gear Solid czasami się pokazują w taki sposób. I to ktoś z tego zrobił takie coś i ono się wypowiada, że no, że przyszłam tam do firmy i oni cały skaner na moje stopy wzięli. <laughs> I takie zbliżenie na mordę Hideo Kojimy, że on ten...
Że on to po prostu zrobił dla siebie. Nie może być cycków w gierce, ale stopy mogą być, nie? O, i tutaj. Tu się pokonuje bossa. To jest taki zamek pod ziemią. I tu jest kokon tej Miquelli. To ta Malenia mówi, I am Malenia, Blade of Miquella. I tutaj wydaje mi się, że się będzie dotykało tego kokonu, jak wyjdzie DLC. I będzie się przechodziło w jakąś krainę, gdzie ten Miquella albo ta Miquella żyje jeszcze. Albo coś w tym stylu. Albo jej duch jest i cię zaprowadza w jakieś miejsce, gdzie trzeba dokończyć jakieś sprawy, które gdzieś jeszcze się tutaj psują. Albo ją się wskrzesza. Nie wiem. Jakieś nowe zakończenia na pewno będą. Jest. Nieźle, co? I teraz słuchamy, co ma do powiedzenia pani aktorka, która grała Quiet.
Wow. <laughs> I actually remember I had to, they asked me to, they asked for, I had to, they asked me to, they asked to scan my, the, like underneath my feet for a reference when I was at Kojima Production. <laughs> So like, to scan your feet as well.
Hehehe. Jaka w ogóle była zdenerwowana. <laughs> Dobra. Starczy na tyle, co? W sumie już tą Quiet też pokazało.